Dzień dobry serdecznie. Dlaczego Manchester City wygra Ligę Mistrzów? Dzisiaj przedstawię aspekty, dzięki którym drużyna Pepa Guardioli zdobędzie to legendarne trofeum. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą jest transfer Rubena Diasa, który ma bardzo duży wpływ na grę defensywną The Citizens. Według Instat, przed przybyciem Portugalczyka obywatele zanotowali 19 strat prowadzących do strzału przeciwnika, a po transferze tego zawodnika w sezonie 2021 ta statystyka zmalała do 7 strat prowadzących do strzału przeciwnika. Pep Guardiola w jednej z konferencji wypowiedział się o Portugalczyku w następujący sposób. Dias to nie tylko piłkarz, który dobrze gra, ale to piłkarz, który powoduje, że inni też grają dobrze. To odnosi się do Johna Stonesa, który od momentu transferu portugalskiego defensora z meczu na mecz gra coraz lepiej i odważniej. Wiemy już, że Manchester City ma jeden z najlepszych duetów środkowych obrońców na świecie, ale przecież drużyny prowadzone przez Guardiolę słyną z posiadania piłki i utrzymywania się na połowie przeciwnika przez większość meczu. Teraz przedstawię taktykę, dzięki której hiszpański trener może połączyć ofensywną grę, jak i małą liczbę straconych bramek. Głównym elementem jest zmodyfikowanie pozycji Ilkaya Gundogana, João Cancelo i Zinchenko. Zacznijmy od Niemca. Ilkay jest środkowym pomocnikiem, ale został przesunięty wyżej, aby tworzyć przewagę liczebną przeciwko obrońcom drużyny przeciwnej, którzy nie wiedzą, jak go kryć, ponieważ wchodzi z głębi. Ale tworzy się przecież dziura w pomocy Manchesteru. Pep ma na to pomysł. Po prostu gdy podczas posiadania piłki Gundogan wychodzi wyżej, to Cancelo lub Zinchenko zamieniają się w fałszywego bocznego obrońcę i grają jako pivot. A obrona obywateli składa się ze Stonesa i Diasa, którzy są bardzo pewni w defensywie, a do nich dołącza szybki i silny Walker lub Mendy, którzy skutecznie zatrzymują kontrataki rywala. Ponadto Guardiola od początku swojej pracy wyznaje zasadę tzw. Gegenpressingu. Po niemiecku oznacza to kontrpressing. Polega to na tym, że gdy drużyna straci piłkę, to od razu stara się ją odebrać całym zespołem, naciskając na rywala, który dopiero co odebrał piłkę i jeszcze nie zdążył się przygotować do rozgrywania futbolówki. Ale oczywiście nie zawsze da się w ten sposób odzyskać piłkę i tu z pomocą przychodzi wcześniej wspominany Walker, który dzięki swojej szybkości potrafi dogonić napastników, którzy wbiegają za linię obrony City, która jest ustawiona niemal na połowie boiska. Jest jeszcze jeden czynnik, który w dużej mierze wpływa na doskonałą grę angielskiej drużyny. Są to kreatywni zawodnicy tacy jak Cancelo, Foden, De Bruyne, Bernardo Silva, Riyad Mahrez czy Ilkay Gundogan, którzy poruszają się w półprzestrzeniach w pozycji otwartej, dzięki temu mogą oni z tego obszaru jednocześnie podać do boku, oddać strzał czy posłać podanie w centralny obszar boiska. Pep wykorzystuje półprzestrzenie także do wprowadzenia zamieszania w defensywie rywala, ponieważ jeśli boczny obrońca kryje boku boiska, a dwójka stoperów kryje centralnej części placu gry, to półprzestrzenie są całkowicie wolne dla wcześniej wspominanych kreatywnych zawodników.
Zła informacja dla Citizens jest taka, że zespoły zaczynają grać w obronie systemem 5-3-2 lub 5-4-1, jak przykładowo Borussia Dortmund. W takiej sytuacji zespół Guardioli utrzymuje się przy piłce przez większość czasu, ale ma bardzo mało okazji na zdobycie bramki. Myślę, że dobrze wytłumaczyłem to, jak gra Manchester City pod wodzą Pepa Guardioli. Z mojej strony to na tyle. Jeśli masz inne zdanie na ten temat lub chciałbyś coś dodać, to bardzo chętnie przeczytam Twoją wypowiedź w komentarzu. Do zobaczenia następnym razem.